Cześć! Dzisiaj postaram się przybliżyć temat służebności przesyłu. Co to jest służebność przesyłu? Czy możesz się nie zgodzić na jej ustanowienie? Na co możesz liczyć, jeżeli już zgodę wyrazisz? Nieruchomości bez wątpliwości, Ewelina Wójciak. Zapraszam na problematykę służebności przesyłu. Zacznijmy od zdefiniowania pojęcia służebność przesyłu. Służebność przesyłu jest ograniczonym prawem rzeczowym. Co to oznacza? Przygotuj się na to, że ktoś obcy, w tym przypadku przedsiębiorca przesyłowy, będzie mógł korzystać w pewnym zakresie z Twojej nieruchomości. Tym samym Twoje prawo do nieruchomości zostanie ograniczone. W kodeksie cywilnym czytamy: nieruchomość można obciążyć na rzecz przedsiębiorcy, który zamierza wybudować lub którego własność stanowią urządzenia, prawem polegającym na tym, że przedsiębiorca może korzystać w oznaczonym zakresie z nieruchomości obciążonej zgodnie z przeznaczeniem tych urządzeń. Informacja o tym, że Wasza nieruchomość została obciążona ograniczonym prawem rzeczowym, w tym przypadku służebnością przesyłu, zostanie wpisana w dziale trzecim Księgi Wieczystej. Oprócz tego, że służebność przesyłu jest ograniczonym prawem rzeczowym, powinieneś wiedzieć, że strony nie mają możliwości wypowiedzenia ustanowionej służebności. Służebność może zostać ustanowiona na rzecz przedsiębiorcy, który zamierza wybudować urządzenia przesyłowe lub którego własność stanowią już istniejące urządzenia przesyłowe. Służebność przechodzi na rzecz nabywcy. Jeżeli sprzedacie swoją nieruchomość, to wraz ze służebnością. To samo dotyczy przedsiębiorstwa. Służebność stanowi własność przedsiębiorstwa. Wygasa najpóźniej wraz z likwidacją przedsiębiorstwa na skutek niewykonywania przez lat dziesięć lub gdy służebność straci już znaczenie dla przedsiębiorcy. Co istotne, właścicielowi nieruchomości obciążonej przysługuje wynagrodzenie. Takie widoki są Wam znane? Zapewne tak. Zastanawiacie się, co możecie zrobić, jeżeli zakład przesyłowy będzie chciał obciążyć Waszą nieruchomość służebnością przesyłu? Zawsze możecie się nie zgodzić. Ale czy to coś da? Jeżeli nie dojdziecie do konsensusu z zakładem przesyłowym, sprawa trafi do sądu i to sąd decyduje o dalszym toku postępowania. Jeżeli to jednak możliwe, radziłabym ugodowo podejść do sprawy. Tak, jak to zostało wspomniane, właścicielowi nieruchomości obciążonej służebnością przysługuje wynagrodzenie. W jakiej wysokości? To oczywiście zależy.
W dużej mierze na wysokość wynagrodzenia za ustanowienie służebności ma wpływ czas nabycia nieruchomości. Zastanawiasz się dlaczego? Jeżeli nabyłeś nieruchomość już z istniejącym urządzeniem przesyłowym, należy domniemać, że szkoda z tytułu posadowienia urządzenia przesyłowego została uwzględniona w cenie. Ważny jest rodzaj urządzenia przesyłowego, czy jest to urządzenie naziemne, czy może podziemne. Ważna jest również lokalizacja tego urządzenia. Jeżeli urządzenie zostanie poprowadzone wzdłuż granicy Twojej nieruchomości, dodatkowo jest ulokowane w ziemi, to jego wpływ na Twoją nieruchomość jest znikomy. Ważna jest lokalizacja na Twojej nieruchomości innych urządzeń przesyłowych, które również mogą powodować ograniczenia w zabudowie. Nie bez znaczenia jest przeznaczenie nieruchomości i obostrzenia wynikające z planu miejscowego. Nie zawsze urządzenie przesyłowe powoduje ograniczenia. Tak naprawdę mogą one wynikać z planu miejscowego. Ważny jest sposób zagospodarowania nieruchomości, stopień ingerencji w treść prawa własności. Wynika on głównie z definicji służebności, jak również obostrzeń, które niesie za sobą sama służebność. Ważne są również korzyści właściciela nieruchomości z tytułu współkorzystania z urządzenia przesyłowego. Zastanawiacie się, jakie możecie mieć korzyści? Wyobraźcie sobie taką sytuację. W rogu waszej działki, którą planujecie zabudować, przedsiębiorca przesyłowy stawia słup. A wy możecie zrobić do tego słupa przyłącz do waszego projektowanego budynku. Nie zawsze macie życzliwego sąsiada, który pozwoli wam się wpiąć do słupa istniejącego na jego nieruchomości. Także może będzie to z korzyścią dla Was. Istotne jest również ograniczenie możliwości inwestycyjnych wynikających z ustanowionej służebności. To już ściśle związane z treścią prawa służebności przesyłu. W zależności jakie jest to urządzenie, e, jakiego zakładu przesyłowego, ograniczenia są większe lub mniejsze. Ważny jest również rozwój gospodarczy terenów przyległych. Jeśli Wasza działka jest niezabudowana, nie ma planu miejscowego, warto zwrócić uwagę na to, co jest wokół. Nie bez znaczenia jest również okres, na który służebność zostanie ustanowiona. Nie zawsze służebność ustanawiana jest na czas nieokreślony. Jest jeszcze wiele czynników, które należy uwzględnić przy określeniu wynagrodzenia za ustanowienie służebności przesyłu. Wynika to głównie z indywidualnego charakteru nieruchomości. Czynników wpływających na wysokość wynagrodzenia za ustanowienie służebności przesyłu jest sporo. Dlatego niezwykle istotna jest wiedza ekspercka. Niejednokrotnie spotykam się z zbyt wygórowanymi oczekiwaniami co do wysokości wynagrodzenia i odwrotnie.
Czasami właściciele nieruchomości nie są świadomi ograniczeń, jakie niesie ze sobą służebność przesyłu. Jeżeli nie jesteś pewien, czy zaproponowane przez zakład przesyłowy wynagrodzenie jest odpowiednie lub zastanawiasz się, czy warto zwrócić się do zakładu przesyłowego o regulację stanu prawnego istniejących na Twojej nieruchomości urządzeń przesyłowych, skontaktuj się ze mną. E S W Wycena Nieruchomości czeka na Ciebie grupa ekspertów, która chętnie zajmie się Twoim tematem.